Daniel Obajtek czuje się zagrożony i wskazuje, że jest zlecenie na niego. Daniel Obajtek dla Rzeczpospolitej czuje się zagrożony. To zaplanowane zlecenie. Jeżeli ktoś w kogoś uderza przez 40 dni z rzędu, to jest to zaplanowane zlecenie. Czuję się zagrożony, mówi prezes PKN Orlen, Daniel Obajtek. Obajtek w wywiadzie dla Rzeczpospolitej powiedział, że według niego publikacje prasowe na jego temat to atak zlecenie z zewnątrz. Obajtek, to jest zlecenie przeciętny Polak, nawet nie zwolennik PiS, czytając wiecznie to samo, widzi, że to jest zlecenie, podkreślił Daniel Obajtek. Według prezesa Orlenu toczy się wojna gospodarcza. Jeżeli w tej części Europy powstaje koncern, który docelowo będzie miał 200 miliardów złotych przychodu, jeśli dywersyfikuje się dostawy ropy, renegocjuje niekorzystne umowy, buduje nowoczesną petrochemię, modernizuje rafinerię, to wtedy rozbija się pewne interesy i biznesy niekorzystne dla Polski, powiedział RZ, wskazując powody ataków na siebie. Samo ostatnie zmniejszenie umowy na dostawy ropy z Rosneft nawet o 2 milionów ton może być dla wielu problemem. Zmiany, które wprowadzam, przekładają się na miliardy złotych, dodał. Prezes PKN Orlen, to nie tylko akcja niszczenia mnie. Zapytany, czyje zlecenie realizuje Gazeta Wyborcza, powiedział, że akcja ta ma dotyczyć nie tylko zniszczenia mnie, ale też uniemożliwienia sfinalizowania procesu przejęć i koncentracji. Podkreślił, że Orlen dużo inwestuje, 9 miliardów rocznie, a za czasów poprzedników średnio 3 miliardów złotych. Obajtek pytany o dowody na tezę o zleceniu ataku na jego osobę, wskazał na chronologię wydarzeń. Kiedy rozpoczął się ten permanentny medialny atak na mnie, to nagle pojawiają się w tym ataku parlamentarzyści PO, organizują konferencje prasowe pod wszystkimi miejscami, które objęte są wynegocjowanymi z Komisją Europejską warunkami zaradczymi, chociaż sami, kiedy rządzili, chcieli sprzedać Lotos, podkreślając, że nie ma przeszkód, nawet jeśli to byłby inwestor rosyjski, powiedział dziennikowi. Obajtek pytany był też o to, czy pomógł zawodowo wielu osobom z PiS. Prezes Orlenu podkreślił, że dobiera ludzi na zasadach merytorycznych. Obajtek, dobieram ludzi na zasadach merytorycznych, jako prezes odpowiadam za ten biznes i mam również prawo dobrać sobie na stanowiska kierownicze ludzi, do których mam zaufanie. W obozie PiS również są takie osoby. W przeciwieństwie do ludzi Platformy nie jestem hipokrytą. Czy za poprzedniej ekipy rządzącej nie zatrudniano osób związanych z parlamentarzystami PO czy PSL? Zapewniam, że nie złamano żadnej procedury w rekrutacji, a o tym, że zatrudniono ludzi o dobrych kwalifikacjach świadczą wyniki firmy, powiedział RZ.
Obajtek zaprzeczył, że tworzy wokół siebie środowisko biznesowo-polityczne, żeby nikt mu nie zrobił krzywdy, ponieważ wszyscy korzystają z jego pozycji. I dodał, że o zatrudnieniu decydują przede wszystkim kompetencje. Prezes Orlenu, pytany o to, czy zamierza zrezygnować, odpowiedział, że ma do przeprowadzenia potężne fuzje i zamierza je dokończyć. Obajtek: nie cofnę się, nie cofnę się ani kroku. Zwłaszcza pod wpływem pełnych manipulacji i kłamstw publikacji w niektórych mediach. Niech publikują dalej, mnie już to nie rusza, zaznaczył. Odniósł się też do zakupu Polska Press. Według Obajtka ten zakup ma uzasadnienia biznesowe. Po sfinalizowaniu wszystkich fuzji będziemy zarządzać spółką, która będzie miała ponad 18 milionów klientów. Dlatego potrzebne są nam własne kanały informacyjne. Budujemy też swój dom mediowy, dodał. Zaznaczył, że Orlen nie kupił dzienników po to, żeby mieć siłę medialno-polityczną dla PiS. Obajtek ocenił uwzględnienie przez Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wniosku RUP o wstrzymanie wykonania decyzji prezesa UOKiK dotyczącej Polska Press jako nadużycie. I to nie jest tylko moja opinia, ale przede wszystkim ekspertów, w tym renomowanych prawników. Ta transakcja została przeprowadzona i sfinalizowana zgodnie z przepisami prawa, podkreślił Obajtek. Dodał, że obecnie Orlen nie prowadzi żadnych negocjacji związanych z zakupem kolejnych mediów.